Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, 11 września imieniny obchodzą Dagna, Jacek, Prot oraz Ademar. Przysłowia na ten dzień: gdy na Jacka pogodnie, suche w jesieni dnie. Drugie przysłowie: jeśli na Jacka nie panuje plucha, to pewnie zima będzie sucha. I trzecie przysłowie: ze wszystkich świętych najlepszy Jacek, bo kto żyje, dostał placek. A mamy 255 dzień roku, do końca pozostało 111 dni. Wschód słońca godzina 6:23, zachód o godzinie 19:18. Dzień potrwa 12 godzin i 57 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 3 godziny i 49 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 5 godzin i 15 minut. 11 września 1428 roku Mikołaj Kmieć, niegdyś z Reńska, jest winien Mikołajowi Ręckiemu, właścicielowi Reńska, 1,5 grzywny szerokich groszy i 7 groszy. 11 września 1513 roku jest wiadomość o kopcu narożnym w borze, który dzieli Śniaty, Siekowo i Ziemin. W 1666 roku Jakub Czajka jest właścicielem wiatraka w Wielichowie. A w 1739 roku właścicielami Proch byli Andrzej i Karol Dzierżanowscy. 1746 rok. Incipitur commenda Zieminensis. Rozpoczyna się komenda ziemińska. W tym dniu proboszczowie z Wielichowa rozpoczynają pracę duszpasterską w Zieminie.
Kościół w Zieminie mocno ucierpiał w czasie potopu szwedzkiego 1655-1660. Podczas III wojny północnej uległ częściowemu spaleniu, utracił fundusze i większość sreber kościelnych, przedmiotów liturgicznych. W kościele ziemińskim zaprzestano odprawiania nabożeństw od 1785 roku. W 1800 roku po świątyni nie było już śladu. W 1791 roku Franciszek Górecki, młynarz, wstępuje do cechu społecznego w Wielichowie. Góreccy przybyli do Wielichowa z Krotoszyna. W 1834 roku władze miejskie rozpoczęły zmianę powierzchni działek we wschodniej części wielichowskiego rynku. Mieszkańcy otrzymali nakaz, aby w miarę możliwości przebudowali swoją posiadłość. Chodziło o wyznaczenie nowej ulicy. Obecnie jest to ulica Składowa. Ta nowa ulica umożliwiałaby szybkie dotarcie strażaków w razie pożaru. W dniach 11-13 września 1881 rok odbyły się rekolekcje w parafii wielichowskiej. W dniach 11, 12, 13 września odprawiła się u nas misja trzydniowa, na którą duchowieństwo nasze w bardzo poważnej liczbie się zjechało. Ludu pobożnego z dalszych nawet parafii ogromna moc codziennie się schodziła. To też żniwo było wielkie, informowała gazeta Orędownik. Kapłani nasi od rana do późnego wieczora tak na ambonie, jako też w konfesjonale pracowali niezmordowanie. W tym czasie przystąpiło podobno przeszło 2700 osób do sakramentów świętych. Kościół gustownie odnowiono. Był zawsze dosłownie zapchany, a za to szynkownie, jak mnie zapewniano, zupełnie pustkami świeciły. To też szynkarze bardzo się podobno na misję gniewali. Obyśmy raz wreszcie przyszli do przekonania, że pijaństwo i lenistwo to nasza zguba, a tylko w pracy, uczciwości, trzeźwości i pobożności prawdziwe szczęście znaleźć możemy. W dniach 11-12 września 1924 rok parafię w Wilkowie Polskim wizytował biskup Łukomski.
W swoich zaleceniach powizytacyjnych zawarł sprawę najważniejszą, a mianowicie rozbudowę kościoła, gdyż na tak liczną parafię, wtedy było to 3700 wiernych, kościół wilkowski był po prostu za mały. W tych samych dniach w 1929 roku parafię w Wilkowie Polskim wizytował biskup Walenty Dymek. A 11 września 1937 roku ukazało się sprostowanie w gazecie Orędownik do tekstu z dnia 3 września 1937 roku. Do reportażu naszego w sprawie niemieckiej w Wielichowie zakradł się błąd. Mianowicie Wielichowo nie jest jednak miastem, w którym nie ma ludności żydowskiej, ponieważ zamieszkują je dwie Żydówki. Takie sprostowanie na zakończenie kartki z kalendarza z 11 września. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na nasze media społecznościowe, na YouTube'a, TikToka i Facebooka. Czekam na Państwa w kolejnym dniu. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.